Wojciech Ficoń. Życie postrzępione. We mnie. We mnie. Grzech. We mnie. Wina. We mnie. Niewinność bezbronnego kata. W was euforia poległych zwycięzców. W was cisza, ciężar, łóżko, obraz, szkic, biel, wieczór, prawie świt, pętla rąk, spojrzeń, oczu, pogrążonych we śnie, okna, drzwi wyważone, zamurowane, wieczór, ból, spokój, ból tak silny, że już nieodczuwalny, łóżko, dotyk, dotyk. Cisza, pół słowa, cisza, pół jęki, cisza, powolność, krzyk, płacz, konanie dzieci porzuconych w prześcieradle zmiażdżonych kleszczami, miłości, miłości, nie płacz tutaj, wszędzie plamy, rozmyte plamami światło, dni zamurowane, w moment wyważone bólem ciała, deszcz, okna, cisza, niemy potop wilgotnych próśb, cisza drzwi. Drzwi. Zapamiętany. Przypominający. Niepamiętający. We mnie. Nigdy. Zawsze. W tobie zawsze. W was. Tylko, tylko we mnie, rzekł. Jesteś ostatnim kretynem. Możesz mi to wyjaśnić? Tę podłą obsesję nudy? Możesz? Rzekł. Nie możesz. Wiesz czemu? Rzekł. Bo sam jej nie rozumiesz, bo cały nią jesteś na zewnątrz i w środku. Ale ja ci powiem, z czego ona wynika, rzekł. Boisz się. Boisz się sympatii. Boisz się tego, że ktoś mógłby ciebie polubić. Bo to klucz do obojętności, powiedziałem. Ale on nie słuchał. On znowu nie słyszał. Którego już nawet nie ma. Ty chcesz czegoś więcej, rzekł. Chcesz, aby cię kochano. Nawet za najniższą cenę. I rzekł jeszcze, więc jednak współczuję ci. Głęboko ci współczuję. Jesteś bezużytecznym śmieciem. Nie interesuje mnie recykling.
Ale to ktoś inny, kiedyś indziej, gdzieś indziej rzekł. Nie ja. Nie ja. Tylko nie ja. To zabrzmiało jak to w kościele, gdy klęcząc biłeś się w pierś. Kiedy to już wszystko skończyłeś? To koniec? Wszystko milczało. Wszystko przesiąknięte było słowami. Nie wiedział, co odpowiedzieć. Od zawsze bał się tej chwili. Tak, pamiętam go. To ten rudy, blady chłopak, który zawsze chodził w sukienkach i bawił się tylko lalkami. Ile my z nim mieliśmy śmiechu. Jak my za nim wołaliśmy? Grażynka, ta, Grażynka. Trzeba było go wtedy widzieć. Teraz jest starą ciotą. Teraz chodzę w spodniach. Teraz nawet śpię w spodniach. I wciąż mają ze mnie ubaw. Ich śmiech piętnuje ich twarze, choć już jest bezbarwny i pusty, ukryty pod tą samą niezmienną ludzką życzliwością. I nie wiem, jak na mnie wołają, bo narodziłem się z mężczyzny, jako ślepo głuchoniemy. Proszę cię, nie każ mi ich nazywać. Nie karz ich za moje własne grzechy. Nie każ mi ich pamiętać. Bezstronność i cierpliwość sędziego tutaj. Uczynność i pomoc współpracownika tam. Oto, czego wasz Bóg oczekuje od was. O co prosi was w swych modlitwach co noc. Jedyne przykazanie. Obudźcie się, otwórzcie oczy, usłyszcie Jego płacz, odłóżcie broń, odnajdźcie Jego słowo w sobie. Już wcześniej zaznaczałem, że to nie będzie miało sensu, że to wcześniej czy później, tak czy inaczej, będzie musiało się skończyć. Nie ma bohaterów, jest tylko chór. Nie ma chóru, jest tylko pusta scena i widownia, obsesyjnie wpatrzona w samą siebie. Percipi est imitari. Marnie rozpisana sztuka. Wszyscy są wyjątkowo przeciętni, poza kilkoma wyjątkami. I zawsze to będą ci, którzy nie mają racji, którzy nie mieli wyboru. Więc nie ty, bo ty jesteś przeciętny najprzeciętniej, bo ty jesteś. Wciąż.